Siemanko, ja mam na imię Łukasz, a to jest pierwszy właściwie swego rodzaju vlog. Tak sobie pomyślałem, że skoro wróciłem i skoro już mam czas nagrywać i tak dalej, i tak dalej, to zamiast robić jakiegoś tam nudnego filmiku informacyjnego, mogę zrobić vloga. Vloga, którego kręcę o godzinie 2:01 dokładnie. Proszę bardzo. 2:01. W nocy wszędzie jest ciemno, a aktualnie jestem na wiosce. Na wiosce i nocuję w takim dość niewielkim pomieszczeniu, gdzie kiedyś był chlew. Tak, tak, dobrze słyszeliście, kiedyś był chleb. Chlew, teraz jest to wyremontowane. No i wygląda jak wygląda, ale dalej jest ciemno. Dalej jest nie za ciekawie. I to tutaj za chwilę będę nagrywać dla Was Dead Space'a. Mam nadzieję, że już za jakąś godzinę zrobi się jaśniej trochę i nie będzie aż tak strasznie. Proszę bardzo, możecie zobaczyć, jak to wygląda. Tutaj mam do oświetlenia tylko i wyłącznie lampkę, no i tyle, co daje światło monitora. Proszę. Będzie ciemno i tak nic nie widać pewnie. I co? I co? Kilka spraw gwoli wyjaśnienia. Nie było mnie, bo musiałem się przygotowywać do matury. Matury, które poszły mi nawet w miarę okej. Porządnie. I teraz co? Dzisiaj na chwilę obecną jest godzina 2:02 10 lipca, czyli dzisiaj za około 13 godzin dowiem się, czy zostałem przyjęty na studia, na Politechnikę. Także nie mogę się doczekać, a że spać nie za bardzo chce mi się przez to wszystko, to pomyślałem, że nagram dla was vloga. W takiej scenerii, a nie innej. Może to i lepiej będzie pasowało do klimatu Dead Space'a, którego będę niedługo dla was tutaj nagrywać. Myślę, że od razu po zakończeniu tego vloga. Tak mi się wydaje. O, spytać się, czemu nie zacząłeś nagrywać od razu po maturach? Nie, nie spytacie się, nie masz widzów, nikt się nie ogląda, nikt się nie spyta o to. Tak. Dlaczego nie zacząłem nagrywać od razu po maturach? Odpowiedź jest bardzo prosta, bo od razu po maturach, zamiast zasiąść do nagrywania, zacząłem szukać pracy. Pracy, którą znalazłem zresztą w ochronie. Pracuję w ochronie.
I muszę powiedzieć, że pracuje mi się całkiem, całkiem spoko, całkiem przyjemnie. Na początku musiałem trochę do tej pracy pochodzić, zobaczyć, jak to jest, czy w ogóle chodząc do tej pracy będę miał siłę i czas, żeby cokolwiek nagrywać. Ale muszę powiedzieć, że aż tak ciężko nie jest. Praca jest trochę nużąca, ale zdecydowanie znajdzie się jakiś czas, żeby coś tam nagrać dla Was. I co? I to chyba by było na tyle. Jeżeli są jakieś jeszcze pytania, cokolwiek, to zapraszam tam na dole. Macie o tu, w tym miejscu, tak? Gdzieś tutaj, w tym miejscu. Macie komentarze, więc piszcie, łapkujcie i no cóż, do zobaczenia w pierwszym, już takim poważniejszym let's playu, tak? W którym to będzie najprawdopodobniej Dead Space będzie wrzucony pierwszy, kilka odcinków Dead Space'a, a potem dalej będziemy kontynuować Assassin's Creed'a. I co? I tyle. W takim razie na chwilę obecną to by było na tyle. Żegnam się z wami i do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć.